Ćwiczenie w pierwszym harmonijnym treningu SR to właśnie założenie dziennika treningowego. Szczegółowy opis, jak ma on wyglądać, znajdziecie w liście ćwiczeń do wykonania. Zbliżamy się do końca, dlatego teraz przekażę Ci kilka przydatnych myśli, które mogą znaleźć się w dzienniku. Pamiętaj, że jesteś tym, kim myślisz, że jesteś. Jak już wspomniałem w naszym treningu, to nasze myśli kreują rzeczywistość. Dlatego im więcej będziesz wgrywać pozytywnych i dobrych myśli do swojej głowy, tym więcej pozytywnych i dobrych rzeczy będzie się dziać w Twoim jeździectwie. Podzielę się z Tobą teraz 10 myślami, które dla mnie są najważniejsze w codziennym treningu. Myśl pierwsza. Trenuję jazdę konną, ponieważ sprawia mi to przyjemność i zawsze chciałem to robić. Ta myśl jest bardzo ważna, gdy masz gorsze dni. Pamiętaj, jeździsz, bo tego chcesz. Nikt cię nie zmusza, to twoja nagroda, efekt twoich wysiłków. W każdej chwili możesz przestać, jednak jak wyglądałoby twoje życie? Ja nie potrafię sobie wyobrazić swojego bez jazdy konnej. Myśl druga. Kiedy startuję w zawodach, to najważniejsza dla mnie jest dobra zabawa i harmonijny przejazd. Kiedy startujesz w zawodach lub uczestniczysz w jakiejkolwiek innej rywalizacji, to pod żadnym pozorem twoim głównym motywem nie może być zwycięstwo. Złoty medal to tylko wypadkowa twoich myśli, pracy, samopoczucia i traktowania konia. Jak będziesz mieć radość z tego, co robisz, będziesz to robić z pasją i bez presji, to zapewniam cię, że osiągniesz lepsze wyniki, niż jakbyś na tych wynikach się mocno skupiał lub skupiała. Oczywiście wszyscy chcemy być coraz dalej i osiągać coraz więcej, lecz to ma być rezultat naszych działań i planu, a nie nasza jedyna motywacja. Myśl trzecia. Koń to mój najlepszy przyjaciel, który ma inną naturę niż moja. No właśnie, pamiętasz, co mówiłem o naturze koni? Zapamiętaj to i powtarzaj sobie często. To ja jestem tutaj przewodnikiem. Tylko ode mnie zależy, czy moja współpraca z koniem będzie harmonijna. Myśl czwarta. Jestem wypadkową 5 osób, z którymi spędzam najwięcej czasu. Znasz powiedzenie, z jakim przystajesz, takim się stajesz? Jak się okazuje, jest ono bardzo praktyczne w życiu. Jeśli chcesz się rozwijać i przejść do przodu w jeździectwie i nie tylko, to otaczaj się ludźmi, którzy cenią mistrzowski trening i rozwój. O tym zagadnieniu opowiem więcej w ostatnim harmonijnym treningu. Na ten moment zwróć tylko uwagę na tę prawidłowość w Twoim codziennym życiu. Myśl piąta. Nieprzyjęty prezent zostaje u darczyńcy. Pewnego razu przyszedł do Buddy bardzo zdenerwowany człowiek. Wyzwał go najgorszymi możliwymi określeniami. Zadał mu słownie najgorsze ciosy, jakie człowiek może zadać człowiekowi. Co zrobił Budda? Nic. Ze spokojem wysłuchał wszystkich obelg i dał zdenerwowanemu człowiekowi odejść. Zdziwiony uczeń, który był świadkiem tego wydarzenia, spytał swojego mistrza: dlaczego, mistrzu, pozwoliłeś się tak obrażać? W odpowiedzi usłyszał spokojny głos swojego mentora. Jeśli ktoś da ci prezent, a ty go nie przyjmiesz, to czyj jest ten prezent?
Skonsternowany uczeń pomyślał przez chwilę i odrzekł: oczywiście. Tego, kto chciał ten prezent ofiarować. I zrozumiał poczynania duchownego. Co chciałbym, żeby zostało w twojej pamięci z tej historii? Nie przyjmuj do siebie przykrych prezentów. Pozwól, aby negatywna energia została u tego, który chce ci ją ofiarować. Z drugiej strony ofiaruj ludziom prezenty pełne pozytywnej energii. A jeśli takie dostajesz, to przyjmuj je z otwartymi ramionami. Myśl szósta. W jeździectwie nie ma ograniczeń wiekowych, więc lepiej robić małe kroczki niż duże skoki. Jestem obecny w tym środowisku już wiele lat i poznałem wielu jeźdźców w różnym wieku. Wiesz, co jest niezmienne? Stosunek pokory do czasu spędzonego w siodle. Zdecydowana większość na początku zachowuje się w dwojaki sposób. Albo bardzo się boi, albo jest bardzo pewna siebie i nie ma pokory wobec koni. Ci pierwsi często, mimo strachu i niekorzystnego nastawienia i myśli, chcą robić szybkie postępy i z tego powodu zdarzają im się niebezpieczne wypadki, które pogłębiają ich strach. Ci drudzy chcą tak szybko robić kolejne, za duże skoki w swojej edukacji, że psują konie i sami sobie szkodzą brakiem pokory. Zapamiętaj, mamy czas. Warto mieć ambitne plany i konsekwentnie je realizować, jednak wszystko z głową. Jeśli nie czujesz się dobrze w parkurze 110 cm, to absurdalne będzie jeżdżenie na siłę 120 cm. Lepiej doszkolić się w niższym konkursie, popracować nad podstawami i swoją głową, aby ostatecznie małymi kroczkami wejść na wyższy poziom. Myśl siódma. Jakie myśli dostarczę, takie efekty dostanę. Mózg działa jak doskonały komputer. Im lepszych danych mu dostarczysz, tym lepsze rezultaty dostaniesz. Tylko jedna rzecz go różni od komputera. Jest zdecydowanie bardziej zaawansowany i zdecydowanie więcej treści przyjmuje. Staraj się pamiętać o prawidłowej diecie, wewnętrznym dialogu, dobrym śnie, wartościowych ludziach wokół siebie itd. O tym wszystkim więcej opowiem w następnych treningach. Myśl ósma. Tylko współpraca z innymi prowadzi do realizacji marzeń. Pomóż innym realizować ich marzenia. Wtedy spełnią się twoje. Najprostszy przykład? Harmonijny trening SR. Moim marzeniem jest stworzenie wielkiej akademii jeździeckiej, pomagającej setkom jeźdźców, którzy tak samo jak kiedyś ja, uwielbiają konie i jazdę konną, ale nie mają do kogo się zwrócić po pomoc. Dodatkowo dążę do uprawiania sportu jeździeckiego w pełnym wymiarze i z pełną harmonią. Pragnę tego od wielu lat. Dlatego postanowiłem wspierać innych w realizacji podobnych celów. Wielką radość sprawia mi liczne grono na naszym treningu i dzięki niemu małymi kroczkami jestem coraz bliżej swoich celów, a tym samym pomagam wielu osobom w drodze do realizacji ich własnych. Mam nadzieję, że i Ty dołączysz do tego grona. Myśl dziewiąta. Pieniądze nie są celem, są tylko wyznacznikiem wartości naszych działań. W kontekście poprzedniej myśli staraj się dostarczać wartość, pomagać w realizowaniu marzeń innych ludzi, dawaj im wymierne korzyści, rób to z pełnym zaangażowaniem i pełnym sercem. Wtedy nigdy nie zabraknie Ci środków do realizowania kolejnych wartościowych pomysłów. Zdecydowana większość ludzi, którzy zarobili w życiu wielkie pieniądze, myślała przede wszystkim o realizacji swoich i cudzych marzeń i celów.
Myśl dziesiąta. Żyję tu i teraz, dlatego niech każda minuta będzie dobrze spożytkowana. Życie to miliony wyborów. Wybierasz dosłownie co parę sekund. Woda czy napój gazowany? Konie czy telewizor? Nauka czy serial? Mistrzowski trening czy zwykły? Narzekanie czy działanie? Wymówki czy sposoby? Miłość czy nienawiść? Być czy mieć? Żyć czy wegetować?